Największe wady Forda Kugi pierwszej generacji? Moim zdaniem zbyt ciasne wnętrze i jeszcze mniejszy bagażnik. W drugiej generacji inżynierowie postanowili poprawić te niedociągnięcia. Mam tylko nadzieję, że po drodze nic nie zepsuli.
Już na pierwszy rzut oka nowa Kuga wygląda na większą od poprzedniej i tak jest naprawdę. Druga generacja jest o około 8 cm dłuższa od pierwszej, jest też o około 2 cm wyższa, a bagażnik powiększono o niecałe 100 litrów do 450 litrów.
To nie jest wynik, o którym będziemy opowiadać naszym wnukom. Toyota RAV4 ma bagażnik o kolejne 100 litrów większy, ale podobnie jak w Toyocie, także tu mamy elektrycznie zamykaną klapę bagażnika. Jest to oczywiście opcja, część pakietu Ford Key Free, kosztującego 2800 zł, ale moim zdaniem wartego tych pieniędzy.
Z tyłu jest sporo miejsca nad głową, ale to głównie dzięki nisko zamocowanym fotelom. Ani dzieci nie będą miały dobrego widoku, ani dorosłym nie będzie wygodnie z udami w powietrzu. A środkowe miejsce jest symboliczne. W dodatku osoba, która tu usiądzie, będzie kopać przedni podłokietnik. Rozumiem, że trzeba było którędyś poprowadzić nawiew klimatyzacji, ale na przykład w Peugeot 508 pomyślano o wycięciu przy podłodze, w którym mieszczą się stopy.
Pozycja za kierownicą jest dosyć wysoka. Mam wrażenie, że siedzę wyżej niż w starej Kudze. Poprzedni samochód ceniłem za to, że prowadziło się go jak crossovera, natomiast w tej chwili mam wrażenie, że prowadzę SUV-a i to nie jest kwestia dorosłości, co raczej globalności. Ten sam samochód w Stanach występuje jako Escape.
Oczywiście dzięki tej wyższej pozycji za kierownicą mam lepszą widoczność, ale jeśli lubiliście starą Kugę za to, że w prowadzeniu była zbliżona do zwykłego samochodu, to w nowej będziecie rozczarowani. Samo wnętrze jest znajome. Jeśli widzieliście już B-Maxa, Focusa, C-Maxa, to nic was tu nie zaskoczy.
Układ kierowniczy nazwałbym w najlepszym przypadku kompromisem. Poprzednią Kugę ceniłem za to, że prowadziła się jak zwykły samochód osobowy, prawie jak hatchback. Była tam możliwość zmiany ustawień układu wspomagania. Można było ustawić tryb normalny, komfortowy lub sportowy, dynamiczny. O ile w trybach komfortowym i normalnym niewiele się działo, o tyle w trybie sportowym samochód zmieniał się nie do poznania. Układ kierowniczy stawał się bardziej precyzyjny, lepiej wyważony. Tu niestety nastawienie jest raczej na komfort.
Także zawieszenie nastawione jest na komfort, co objawia się głównie potwornymi przechyłami, nawet przy bardzo wolnym pokonywaniu zakrętów i nurkowaniem przy hamowaniu.
Pod maską te same silniki co w poprzedniej Kudze. W przypadku samochodu, którym teraz jedziemy, to dwulitrowy 163-konny diesel, najmocniejszy w całej gamie. Ten silnik występuje tylko z napędem na wszystkie koła. Napęd na przednią oś dostępny jest ze słabszym 140-konnym dieslem. Można wybrać taką opcję, a w przypadku silnika benzynowego 1.6 EcoBoost 150 koni mechanicznych napęd na przednią oś jest jedyną możliwością.
Ceny nowej Kugi zaczynają się w okolicach 90 tysięcy złotych. Ta wersja, którą teraz jedziemy, jest mniej więcej po środku, w cenie około 115 tysięcy plus dodatkowe wyposażenie. Najdroższa wersja kosztuje 136 tysięcy złotych plus oczywiście dodatkowe wyposażenie. Jakość wykończenia, mam wrażenie, że poprawiła się w stosunku do starej Kugi. Mamy teraz więcej miękkich plastików. Skrzynia biegów jest poprawna, natomiast ze względu na znajdujący się dosyć wysoko jak na diesla moment obrotowy, trzeba się nią nieźle namachać, żeby jechać tym samochodem w miarę dynamicznie. Trochę brakuje mi schowków, to znaczy mam tu uchwyty na napoje, mam też schowek w podłokietniku, ale to nie są miejsca, w których chciałbym położyć mój telefon komórkowy, mojego smartfona. W związku z tym mogę go położyć tylko na tej półeczce tu z przodu, w okolicach ekranu nawigacji. Nawiasem mówiąc, ten wyświetlacz ma raptem 5 cali. Naprawdę 5-calowa nawigacja. Mój smartfon jest prawie tak wielki jak ta nawigacja. W każdym razie, wracając do tej półeczki, nie jest to najlepsze rozwiązanie, ponieważ jakiś geniusz wykończył ją dosyć twardym plastikiem, więc na każdym zakręcie i przy hamowaniu telefon będzie fruwał. Na koniec wyciszenie, a właściwie jego brak. Przy prędkości około 90 km na godzinę słychać już silnik, słychać szum powietrza w okolicach lusterek, a na autostradzie jest tylko gorzej.
Za to samochód można wyposażyć m.in. w aktywny tempomat czy asystenta pasa ruchu, który sam sprowadzi samochód na właściwy tor jazdy. Jest też asystent parkowania, więc jako samochód rodzinny Kuga powinna się sprawdzić.
Zakładam, że przez ostatnich parę lat nabywcy Forda Kuga pierwszej generacji dorośli, dojrzali, mają teraz rodziny, oczekują większej funkcjonalności od samochodu. Ford to rozumie i oferuje nam teraz więcej samochodu za praktycznie te same pieniądze. Ale przez ten czas konkurencja nie spała i w tym segmencie mamy naprawdę z czego wybierać.